W Brazylii w tej chwili jest koniec karnawału i odbywają się olbrzymie pochody samby, szkół, szkół tańca, szkół samby. Rywalizują między sobą o laury najlepszej szkoły, przygotowują się do tego przez cały rok. E, Postanowiliśmy przenieść odrobinę tej Brazylii tutaj do nas do Łodzi. E, I właśnie dlatego organizujemy w środku zimy, ale też właśnie w końcu karnawału taką imprezę i takie pokazy.
Czy myślisz, że w ten sposób zachęci y, łodzian do wyjścia na ulicę, bo rzeczywiście jest dosyć chłodno?
Jest dosyć chłodno. Ja myślę, że łodzian dużo jest na ulicy w godzinach takich wieczornych, bo wiadomo, że ludzie chodzą do klubów, imprezują. E, Myślę, że no jest to ciekawa akcja, bo mało takich rzeczy się dzieje, tak jak w tej chwili widzimy taniec ognia, za chwilę orkiestra latynoska. No jest to na pewno coś e, ekscentrycznego, można powiedzieć, bo jest naprawdę zimno, no ale no cóż, mamy takie warunki klimatyczne, musimy się jakoś do tego dostosować.
Organizujecie to po raz pierwszy. Jakie pomysły na następne edycje?
Y, Na pewno będziemy cały czas promowali kulturę brazylijską, wenecką, bo tam karnawał jest, ma długą tradycję. Weneckie maski, stroje i parady, brazylijskie parady tańca i... Ale tak naprawdę każde, gdzie, każda kultura, każde państwo ma gdzieś swoje jakieś tradycje karnawałowe. Tak samo dużo jest polskich tradycji. Naszym zamiarem jest przybliżyć je łodzianom, przybliżyć Polakom te tradycje, bo tak naprawdę nieczęsto o nich wiemy dużo. I dlatego chcemy jakby promować nie tylko kultury jakieś e, egzotyczne, jak brazylijska, czy e, bliższa nam e, kultura tutaj Wenecji, ale e, też naszą, rodzimą, polską i polskie zwyczaje i polskie tradycje.
Eu gostei de ver você, não vou mais querer ninguém. Agora que sei quem me faz bem. Não me deixe só, que eu saio na capoeira. Sou perigosa, sou macumbeira. Eu sou de paz, eu sou do bem, não.
Co cię motywuje do wyjścia w taką pogodę?
No motywuje taka atmosfera taka świąteczna, bardzo dużo muzyki, bardzo dużo takich baloników. Nie wiem, to pierwszy raz to widzę, bo ja jestem e, z Białorusi, my takiego święta w ogóle nie mamy i jest po prostu bardzo zaskoczona, zaskoczona, że takie jest święto, że e, jest karnawał zimą, bardzo to przyjemne mi i interesujące.
Jak myślisz, pomysł na taki, na taki festiwal, na taki festiwal takich karnawałów jest dobrym pomysłem?
Jest bardzo dobrym pomysłem, dlatego że łączy wiele kultur, a Łódź jest takie miasto wielokulturalne i myślę, że to bardzo fajny jest pomysł. Idea też bardzo fajna.
A czego byś się spodziewała w przyszłym roku?
W zeszłym roku?
W przyszłym.
A, w przyszłym roku. No, Było cieplej trochę, żeby może nie było tego śniegu, żeby słońce było więcej. A tak to bardzo fajnie wszystko, bardzo mi podoba się.
Co myślisz o organizowaniu festiwalu karnawałowego w zimę?
Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Jak najwięcej takich imprez.
Lubisz muzykę latynoską?
Bardzo.
E, czy, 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 czy cię to rozgrzewa?
Tak, jak najbardziej.
A będziesz uczestniczyć w afterparty po, po dzisiejszej imprezie tutaj?
No niestety nie, bo rano idę do pracy, ale z chęcią bym uczestniczyła.